Otwieram 29. sesję Rady Gminy Choczewo. Witam serdecznie wszystkich obecnych, wójtów, kierowników jednostek, radnych, sołtysów, wszystkich gości zgromadzonych. Dzisiejsza sesja absolutoryjna, ważna, tak jak się umówiliśmy, jest dzisiaj przed południem. Myślę, że to wszystko przebiegnie sprawnie i będziemy wszystko sprawnie procedować. Przedstawiam, proszę Państwa, proponowany porządek dzisiejszej sesji. Państwo otrzymali, Państwo radni, ten porządek jest następujący. Pierwszy, otwarcie i przedstawienie porządku sesji. Punkt drugi, przyjęcie protokołów z poprzedniej sesji. Punkt trzeci, informacja przewodniczącego Rady Gminy. Punkt czwarty, informacja wójta o działalności międzysesyjnej i w podpunkcie A dyskusja. Punkt piąty, rozpatrzenie i zatwierdzenie sprawozdania finansowego, sprawozdania z realizacji budżetu gminy Choczewo za 2015 rok oraz udzielenie absolutorium wójtowi gminy Choczewo z tytułu wykonania budżetu za rok 2015. W podpunkcie A przedstawienie sprawozdań przez organ wykonawczy. W podpunkcie B przedstawienie opinii Regionalnej Izby Obrachunkowej o sprawozdaniu z wykonania budżetu. W podpunkcie C przedstawienie przez organ wykonawczy informacji o stanie mienia komunalnego. W podpunkcie D przedstawienie przez Komisję Rewizyjną Rady Gminy stanowiska w sprawie sprawozdań finansowych za rok 2015. Podpunkt E. Dyskusja. Podpunkt F. Podjęcie uchwały w sprawie zatwierdzenia sprawozdania finansowego Gminy Choczewo za rok 2015 wraz ze sprawozdaniem z wykonania budżetu Gminy Choczewo za 2015 rok. Punkt G. Przedstawienie przez Komisję Rewizyjną Rady Gminy wniosku Komisji Rewizyjnej w sprawie absolutorium wraz z uzasadnieniem. Opinii Regionalnej Izby Obrachunkowej w Gdańsku o wniosku Komisji Rewizyjnej w sprawie absolutorium. W podpunkcie H, w punkcie piątym ciągle, dyskusja, potem podpunkt I, podjęcie uchwały w sprawie udzielenia absolutorium wójtowi gminy Choczewo z tytułu wykonania budżetu za rok 2015. Punkt szósty sesji. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany budżetu gminy na 2016 rok. Siódmy. Podjęcie uchwały zmieniającej uchwałę nr 19/90/15 Rady Gminy Choczewo z dnia 13 listopada 2015 roku w sprawie opłaty miejscowej na terenie gminy Choczewo. Punkt ósmy. Podjęcie uchwały o przystąpieniu do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego dla działki nr 253 we wsi Lubiatowo w gminie Choczewo. Punkt dziewiąty. Podjęcie uchwały w sprawie uchwalenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego przy granicy we wsi Borkowo w gminie Choczewo. Punkt 10. Interpelacje, zapytania. Punkt 11. Dyskusja i wolne wnioski. Punkt 12. Zakończenie sesji.
Zanim zapytam Państwa o uwagi, proszę Państwa, Państwo widzą, że w punkcie 8 jest, w punkcie 7 podjęcie uchwały zmieniającej uchwałę nr 19/90/15 Rady Gminy Choczewo z dnia 13 listopada 2015 roku w sprawie opłaty miejscowej na terenie gminy Choczewo. Tego projektu nie było wcześniej. Zasłany został w trybie nagłym. Tutaj proszę pana wójta o wytłumaczenie tego faktu, bo to on jest winien.
Brawo. Ja chciałem przeprosić, ale radca prawny powiedział, że zmieniły się jakieś przepisy, a poprzednio zakwestionował też wojewoda zatrudnienie człowieka, który zresztą przynosi wymierne korzyści, bo już są 104 tysiące, w brzmieniu, że inkasent. I tutaj dodajemy inkasentów gminnych, czyli wszystko zostaje, tylko żebyśmy mogli kogoś zatrudnić z zewnątrz na te 2 miesiące czy 3, to inkasentów gminnych. Po prostu, jeżeli tego nie zrobimy, to nie będziemy mogli go w takiej formie zatrudnić, bo my nie chcemy, znaczy on się bardzo przydaje, ułatwia poszukiwanie ludzi, którzy nie płacą. Zresztą no, sami wiecie, że to przynosi wymierne skutki, dlatego przepraszam za te zmiany, ale to radca prawny nie chciał podpisać umowy braku i stąd wyszło, że on nie może być na zlecone przyjęty. Dlatego prosiłbym, żebyście to przyjęli do planu i przegłosowali. Potem będę mówił drugi raz pewnie, ale w każdym razie to jest taka nagła sytuacja.
Dziękuję bardzo. Czy Państwo radni mają uwagi do przedstawionego porządku obrad? Nie ma. Dziękuję bardzo. Winien jestem Państwu wszystkim stwierdzenie prawomocności dzisiejszych obrad. Obecnych jest 14 radnych, nieobecna pani Sabina Fleming z powodu wyjazdu. Także dzisiejsza sesja jest prawomocna. Skoro nie ma uwag do porządku sesji, uznaję, że jest przyjęty. Przechodzimy do punktu drugiego. Przyjęcie protokołu z sesji poprzednich. Mamy do przyjęcia protokoły z dwóch sesji poprzednich z dnia 27 kwietnia. Czy ktoś z Państwa radnych ma uwagi do tego protokołu z dnia 27 kwietnia? Nie widzę. W takim razie proszę o przegłosowanie w sprawie przyjęcia tego protokołu. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem, proszę podnieść rękę. 14. Kto jest przeciw? Nie ma. Wstrzymujący się? Przepraszam.
13.
No, przepraszam bardzo, ja też teraz przepraszam.
13.
Kto jest za?
No to już.
Tak, a, no właśnie. To 12 jest za. Kto jest przeciw? Nie ma. Kto się wstrzymał? 2. Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że została przyjęta, protokół został przyjęty większością głosów 12 za, przy dwóch głosach wstrzymujących się. Przechodzimy do przyjęcia protokołu z dnia 25 maja. Czy ktoś z Państwa radnych ma uwagi do tego protokołu, do treści protokołu? Nie widzę. Kto jest za przyjęciem tego protokołu, proszę podnieść rękę. Ja nie widzę. 12 widzę. Tak? Kto jest przeciw? Nie ma. Kto się wstrzymał? No znowu źle policzyłem. Pani Teresa pani głosowała? Tak? To przepraszam, nie widziałem. Czyli 13 za, 1 wstrzymujący. Tak? Stwierdzam, że protokół został przyjęty. 13 głosami za, przy jednym głosie wstrzymującym. Przechodzimy do punktu trzeciego. Informacji przewodniczącego Rady Gminy. Mam dla Państwa dwie informacje. Pierwsza jest taka, że w dniu 10 czerwca 2016 roku doręczono prawomocne orzeczenie, wyrok Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w sprawie uchwalenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego farmy elektrowni wiatrowych zlokalizowanej na działkach numer 46/26 i 46/31 w rejonie Zwarcienka w obrębie Zwartowo w gminie Choczewo. Stwierdzono nieważność zaskarżonej uchwały i zasądzono od Rady Gminy Choczewo na rzecz skarżącego kwotę 300 zł tytułem zwrotu kosztów postępowania. Dokumentacja w tej sprawie jest w biurze, jest dość obszerna. Dotyczy to miejscowości Zwarcienko. Dawno temu została podjęta uchwała w sprawie przyjęcia planu dotyczącego lokalizacji elektrowni wiatrowych. Została zaskarżona i jest wyrok stwierdzający nieważność tej uchwały. Jeśli Państwo chcieli szczegóły, nie wiem, czy Pan Wójt może coś objaśni, może później.
Na następnej sesji.
Tak, na następnej sesji, bo to jest dość taka skomplikowana sprawa, tak? W każdym razie jest taka informacja, jeżeli ktoś z Państwa się chciał bliżej zapoznać, prosimy do biura. Kolejna informacja druga to jest w dniu 15 czerwca bieżącego roku do Biura Rady Gminy wpłynęło pismo od Marszałka Województwa w sprawie uzgodnienia projektu uchwały Sejmiku Województwa Pomorskiego w sprawie obszaru chronionego krajobrazu w województwie pomorskim.
W przypadku braku przedstawienia stanowiska przez Radę w terminie miesiąca od dnia otrzymania projektu uchwały uważana jest uchwała jako za projekt uzgodniony. W związku z tym proszę może Komisję Rolnictwa o zainteresowanie się tym projektem. To też pewnie obszerny dokument. Nie wiem, czy jakieś uwagi mielibyśmy w ogóle. Natomiast jeśli komisja chciałaby się tym zająć, to proszę to skierować Pani Aniu na Komisję Rolnictwa, tak? Jeszcze kilka informacji takich drobnych. Z inicjatywy grupy seniorów w naszej gminie tworzy się, jest inicjatywa jak na razie stworzenia Rady Seniorów. Jutro mamy pierwsze spotkanie w tej sprawie. To jest grupa inicjatywna, także informuję Radę, bo to będzie musiało do nas trafić z czasem. Trzeba tam stworzyć dokumenty, statut. Gdyby ktoś z Państwa chciał jutro w tym brać udział, o 10 jest jutro pana wójta umówieni, to zapraszam. W międzyczasie wydarzyło się sporo rzeczy. W maju, w czerwcu tu chciałbym podziękować radnym, którzy brali udział w tych wydarzeniach. Pan wójt będzie mówił pewnie obszernie o tych imprezach, które działy się w gminie. Ja chciałbym podziękować tym radnym, którzy brali udział, bo jest coraz lepiej. Były tutaj imprezy, które sami radni inicjowali. Nie będę tu z nikogo z nazwiska wymieniał, ale dziękuję za ten udział i za ten jakby większe zainteresowanie sprawami gminy. Tyle z mojej strony. Gdybyście Państwo mieli pytania jakieś, to słucham. Nie ma. Dziękuję. Przechodzimy do punktu czwartego. Informacja wójta o działalności Rady Seniorów. Proszę, panie wójcie.
Rado, Szanowni Państwo, 25 maja był Dzień Strażaka w Wejherowie. Byłem bardzo dumny, bo nasi wszyscy zawodowi strażacy zostali nagrodzeni. Tu siedzi pan komendant, zebrał najwięcej laurów, ale też i pan Jędruch Piotr i syn Sabiny i pan Fleming. Także tutaj pan radny Fleming dumny z syna, bo też został nagrodzony. Także mamy trzech, nie? Chyba tam strażaków i wszyscy trzej zostali nagrodzeni, a komendant chyba awansowany. Ty, Karol, awansowany byłeś. Pięciu mamy? Pięć. To niedługo wszyscy będziemy po prostu w gminie Choczewo. 28 maja połączyliśmy tutaj z inicjatywy pana Małkowskiego Dzień Sportu i Pożarnictwa. Chcę powiedzieć, no chcę podziękować panu Małkowskiemu i wszystkim, którzy współpracowali, oczywiście szczególnie strażakom też, że taki dzień myśmy stworzyli. Chcę powiedzieć, że na przyszły rok już inni chcą się podłączyć do tego dnia, także myślę, że będzie się to rozwijało. W przyszłym roku chcą nas odwiedzić hobbyści, kolekcjonerzy motorów. Także to też pewnie przyciągnie chętnych do biegania. Zapraszam radnych. Biegło nas trzech, tak? A no pan Małkowski, o nim zapominam. Czterech. Biegło nas czterech, ja dwóch wyprzedziłem. <laughs> Dwóch wyprzedziłem.
Się dali uprzedzić.
Pan Małkowski się nie bał. Natomiast wszyscy byli lepsi ode mnie. Także wyprzedziłem tu kolegę radnego i przewodniczącego. A ja?
To na bank było, żeby wójtowi przykro.
Tak, akurat. No właśnie.
Specjalnie zwolnił.
Kurczę, no ja taki dumny dzieciom, wnukom opowiadam, a oni chcą mnie tylko tu zdołować. Chcę powiedzieć, że w biegu brało zgłoszonych było 22, tak? A wziął 21 albo 20. W każdym bądź razie przebiegliśmy. Był też bieg też sołtys ode mnie i chyba tylko jeden sołtys biegł, tak? Także w przyszłym roku liczymy, że na mocną grupę wszystkich radnych i sołtysów. Jurek obiecał, że do przyszłego roku zrzuci trochę wagi i pobiegnie z nami. Także będzie fajnie. Przed nimi będą jeszcze biegły gołębie, to mi prezes obiecał, to też gołębie będą.
Proszę skrócić dystans na 500 metrów, to ja pobiegnę.
Też były takie, tak? Panie? Były. To proszę bardzo, też były. Zachęcam do biegania w dniach gminy, bo biegniemy na 2 kilometry. Też po Dolnym Choczewie. Także dziękuję wszystkim, którzy wzięli. Koleżanka radna Borkowa wzięła udział w grach badmintona i się nawet zaraziła i mówi, że będzie już po wakacjach chodziła na pewno. Także cieszymy się, przybywa nas, już jest ponad 20 osób, które w to grają. 30 maja odbyło się w szkole podsumowanie współpracy z podopiecznymi Andy Dymnej i naszej szkoły. Tu dziękuję dyrektorowi za to, że taką współpracę podjęto i oczywiście fundacji. Chcę powiedzieć, że było to miłe przeżycie i mam nadzieję, że te kontakty będą się rozwijały. 2 czerwca spotkanie z dyrektorem Armiru Jarosławem Sztokiem. Powiedział, że jeżeli radni, szczególnie mówię o tych, którzy mają turystykę, rolnictwo, no może ktoś chciałby cokolwiek, Pan dyrektor jest chętny, żeby się spotkać. Na pewno nasza gmina będzie miała dużą przychylność i pomoc w pisaniu wniosków różnych, także wykorzystajmy to, że prezesem całego Admiru jest pan Daniel Obajtek i skorzystajmy nie tylko jako gmina, ale też jako mieszkańcy. My czekamy na dostawę 60 komputerów do szkoły, ma to być jeszcze w czerwcu. Z tym, że musimy sami po to pojechać. 5 czerwca strażacy zrobili Dzień Dziecka razem chyba z sołectwem, tak? To razem chyba jest robione w Sasinie, także byłem tam, było sympatycznie i miło. 10 czerwca spotkanie, pani starosta zaproponowała, żebym zajął się delegacją z Gruzji. Mieliśmy u pani Oli Trachalewicz obiad, a potem pokazywałem im trochę gminy. Wcześniej oni jeszcze sami oglądali. Mamy zaproszenie, możemy pojechać, żebyście wiedzieli, jakie to starostwo. To jest na granicy z Turcją i Armenią. Starostwo liczy 50 tysięcy mieszkańców. Budżet ma, tak z ciekawości, na poziomie gminy Choczewo. Także myślę, że moglibyśmy tam pojechać jako zamożni ludzie, bo myślę, że przy 50 a 5 to jest duża różnica. 11 czerwca tutaj z kolei pani wójt brała udział i gmina w biegu w Biegnudze. Wzięło udział 80 osób, ale to najważniejsze jest, bo to gmina współorganizowała, najważniejsze, że jest dużo dobrych wpisów. Liczymy, że w przyszłym roku ta ilość się podwoi. Tak pięknego przyrodniczo biegu chyba nie ma w całej Polsce, także wierzę w to, że będą się te biegi rozwijały. I myślę, że nasi uczestnicy za chwilę pobiegną. Od nas z urzędu biegł jeden człowiek i z przychodni druga pani, czyli pani Piotr i pan Krzysztof Krzeptowscy biegli. Pan biegł? O, pan Małkowski nawet. No, ale w przyszłym roku pewnie pobiegnie. Myśmy dołożyli na dwa pierwsze miejsca, dwie jeszcze ostały się srebrne monety, tak? No, także mam nadzieję, że to też zwiększyło atrakcyjność. 15 czerwca Stowarzyszenie Promyk Nadziei zorganizowało paraolimpiadę. Wzięły udział chyba 3 albo 4 gminy. Muszę powiedzieć, że to 3 powiaty. A, tak, 3 powiaty.
Tak, bo gmina Gołąbkowsko Komar, Gołąbkowscy Dywicko to Lębork.
Lębork, Pierwszy raz szkoła znowu czynnie brała w tym udział i też dziękuję.
No i my.
I muszę powiedzieć, że rywalizacja była zacięta, byli wolontariusze. No, fajnie to wygląda i mam nadzieję, że to też będzie z korzyścią dla młodzieży, szczególnie w ich przyszłości, że ci nasi mieszkańcy będą czuli się zintegrowani. Ja 17-21 spędziłem w Krakowie na zaproszenie pani Anny Dymnej i Fundacji Mimo Wszystko. I tam byli też nasi podopieczni, bo byliśmy razem. W sobotę chyba będzie, kiedy Lubiatowo występuje, od radnego Ściekocina na scenie występuje Damian, obok pani Dymnej się pokazuje, także i inni. Natomiast było tam naprawdę wspaniale. Zareklamowaliśmy już nasz obiekt i on będzie budowany, jak tylko wojewoda go zwolni, ale decyzja już zapadła, także mam nadzieję, że to będzie dla nas duża korzyść. Chcę powiedzieć, że dla gminy wiejskiej, gdzie ci nasi mieszkańcy, a jest ich 400 osób, samych członków Stowarzyszenia Osób Niepełnosprawnych w Choczewie jest 201 już, a razem jest 400. Wielu z nich w ogóle z domu. Ci podopieczni w części to w ogóle z domu nie wychodzili, wielu z nich też nie wychodziło. Natomiast my stajemy się taką gminą zintegrowaną z nimi. Ja bym zaproponował, panie przewodniczący, sesję popołudniową w Lubiatowie, żeby radni zobaczyli, jakie cuda oni robią. Przy okazji może ktoś będzie chciał coś kupić. Ceramika jest niesamowita, grafikę komputerową i te komputery. No myślę, że moglibyśmy zrobić. Myślę, że nasi sołtysi też by chętnie to zobaczyli, bo nie wszyscy tam byli. Natomiast ten ośrodek jest dla nas otwarty. Popołudniami też, Myszkowo.